Cześć, witam Was na moim kanale. Wczoraj zakończyła się obecny sezon Event Dungeonu. Kurosa była mitykiem, który był bossem. Teraz już ci wszyscy czempioni są normalnie dostępni w shardach. No i oczywiście mieliśmy nie artefakty, relikty związane z tą edycją Event Dungeonu. Niestety były to zupełnie nowe relikty i nie było tam tych z pierwszej sesji, czyli nie było tam, jak mi się mówi wysłowić dzisiaj, jednego z absolutnie najlepszych reliktów, czyli Cat's Gaze. No szkoda, mam nadzieję, że on jeszcze wróci, bo mam tylko jeden na moim koncie. Właśnie trafiłem go, już teraz nie pamiętam, chyba z materiałów, kiedy tworzyłem relikty po zakończeniu tego eventu. I dzisiaj zrobimy coś podobnego też. Zbierałem materiały do tworzenia reliktów. Tutaj Wam pokażę, ile tego jest, ile tego mam. Więc zbierałem wszystkie materiały, żeby taki opening zrobić. I dzisiaj sobie zrobimy. Zobaczmy, co tam mamy. I Faction Wars, Life Arena, Event Dungeon. Więc mamy dwa mityczne, dwa legendarne, Gilded Pinion. Ten by mnie chyba bardziej interesował, no i oczywiście te mityczne. Tym razem poziom był no troszkę gorszy. Wtedy mieliśmy Cat's Gaze fantastyczny. No dobra, ale zobaczmy, co z tego się uda. Zacznijmy od tych najmniejszych. Stwórzmy sobie pierwszy Sinner's Cloak. 1% defensu otrzymujemy za brakujące 15% HP. Ok, no można wykorzystać na jakimś Unholy Grail, no to jest normalne, nie jest to jest z tej standardowej grupy, więc taki pewnie posłuży do levelowania innych. Znowu Sinner's Cloak. Ok, dobra. To na razie tyle. Teraz przechodzimy do epickich. Tutaj zdecydowanie materiałów więcej. No i zobaczmy, tu już są 4% na legendarny i 36% prawie na epicki. Zobaczmy. No i standardowy Rod of Blasphemy. No jak już lecą, to chciałbym, żeby to były właśnie z Event Dungeonu.
Ok, bardzo fajny, bardzo, znaczy on był, ten Golden Elixir był bardzo przydatny w edycji Event Dungeonu, która się właśnie skończyła. Teraz już go będę troszkę mniej potrzebował. No i zobaczmy. A i znowu Rod of Blasphemy. Na razie słabiutko. Epicki. Ok, Grail of Agony. Co on robi? Jeżeli przeciwnicy kradną albo obniżają turn meter czempiona, ok, zamiast tego tracimy 2% max HP za każdy 1% turn meter, który byśmy stracili. I to może nas zabić. Ok. No ale przynajmniej w końcu z Event Dungeonu coś trafiłem. I drugi Gaze of Damnation. Zadajemy 2% więcej obrażeń. Ok, więcej obrażeń i otrzymujemy mniej obrażeń, jeżeli zadziała skill przy Fearze 3-3 True Fear, Accuracy, Crit Damage, Atak. No dobra. Przynajmniej coś epickiego wpadło. I znowu Grail of Agony. No tego już przerabialiśmy, no ale w końcu coś wpada ciekawszego. I jeszcze raz Grail of Agony, już mam ich kilka w tym momencie. No i Gilded Dragonstone, ale to jest standardowy. No dobra, przechodzimy do legendarnych. Tutaj sobie mam materiały na 6. I znowu Grail of Agony. Tutaj jednak bym chciał chociaż jeden legendarny, żeby wpadł. I znowu Gilded Dragonstone. Mam wrażenie, że cały czas kręcimy się wokół dokładnie tych samych reliktów. I jest Wand of Submission. Nie jest to z tej grupy Event Dungeonu, ale to jest bardzo, bardzo dobry relikt. Mamy bazowo 25% szans na odbicie Stun, Sleep, Fear, True Fear, Freeze, Provoke, Petrification albo Owcy. Dodatkowo możemy to jeszcze zwiększyć. No i mamy tutaj Speed na drugim miejscu w statach, więc to jest bardzo dobry relikt, więc no najlepszy póki co z tych, które trafiłem. No i w końcu coś legendarnego. Jeszcze trzy. I znowu Gaze of Damnation, znowu epicki. I tutaj. I znowu Grail of Agony. No i mam nadzieję, że na koniec jeszcze jeden legendarny się znajdzie. I jest drugi raz Wand of Submission. Na ten relikt nie będę narzekał, aczkolwiek szkoda, że nie wpadł żaden legendarny z Event Dungeonu. I na koniec mamy Materiały na próbę mitycznego. 20% szans na mityczny, 80% szans na legendarny. Nie mam jeszcze żadnego mitycznego reliktu na moim koncie. Byłbym bardzo szczęśliwy, bardzo zadowolony, gdyby udało się coś takiego trafić. No, zobaczmy. I legendarny trzeci raz. Wand of Submission, także trzy legendarne na głównym koncie wpadły. Ani jeden. I wszystkie trzy to są Wand of Submission. Żadnego legendarnego, żadnego z Event Dungeonu, ale jak już powiedziałem poprzednio, zdecydowanie znajdę zastosowanie dla Wand of Submission. No i zostało mi materiałów trochę. Czy mogę dołożyć jakiś? Mogę. Ok, i zobaczmy. A, ok. Na koniec Journal of Necrotos. Także nic ciekawego. No to tyle na głównym koncie. Skaczemy na to drugie. Na drugim koncie mam troszkę mniej materiałów legendarnych, ale też będzie okazja zdobyć coś mitycznego. No ale zobaczmy na razie tutaj. Zaczynamy od Mask of Rage, czyli tego z grupy standardowej. Otwierajmy drugi. Rod of Blasphemy. Znowu standardowy. I ostatni z tej grupy rzadki. No i to też jest Rod of Blasphemy. Ok. Bez event dungeonowych, no ale takie też się przydadzą do tego, żeby levelować te relikty, które już mam, te dobre. Ok, tutaj wpadł Sinner's Cloak. Już go omawialiśmy. Z event dungeonu jeden. I ok, Golden Elixir. Dobry całkiem, całkiem przydatny, no ale chciałbym coś właśnie z tej grupy. Chaos Awakes, Gaze of Damnation. Chociaż jeden jest. No 4% na legendę, może coś? Albo w drugą stronę i mamy Unholy Grail. Jeszcze 4. Drugi. Ok. Obniżamy kradzież albo obniżenie turn meter o 15%. No spoko, można to wykorzystać. Zawsze mniej turn meter stracimy. No i znowu mamy rzadki. Nic nie warty. I ostatnie dwa z epickich. Unholy Grail. I ostatni tutaj. A potem przechodzimy do legendarnych. I mamy Golden Elixir znowu. One by mi się przydały troszkę wcześniej. No dobra.
Otworzymy sobie trzy materiały legendarne mamy. I o! W końcu Gilded Pinion. Otrzymujemy 1% mniej obrażeń za każdą turę na cooldownie na naszych skillach, więc jeżeli ruszymy się pierwsi, wykorzystamy jakieś skille, no to wtedy mamy więcej przeżywalności. Zawsze to u kogoś można wykorzystać. I drugi, znowu ten sam, Golden Pinion. Ja bym poprosił ten drugi. Ten drugi mnie bardziej troszkę interesuje, bo bym mógł założyć go komuś, kto ma HP Burn, na przykład Artakowi, i szybciej robić Ice Golema. Ok, no i trzeci pełny zestaw legendarny. I czy będzie trzeci? O! Aspect of Siros. Tutaj zdecydowanie poszliśmy w legendarne trzy próby i trzy legendarne i za każdym razem to był... A nie, przepraszam, to jest z standardowej grupy. Nie jest to, o co mi chodziło. Myślałem, zobaczyłem ogień i od razu skojarzyłem to z tym reliktem z Event Dungeonu. Tutaj, jeżeli mamy otrzymać śmiertelne uderzenie, to redukujemy to o połowę naszego turn meter i w pełni opróżniamy nasz turn meter, jedna tura cooldown, czyli mamy takie zabezpieczenie przed śmiercią, znaczy szansę na to, że nie zginiemy. No okej, dobra. I teraz znowu szansa na mityczny. Tutaj poszło dobrze. Całkiem dobrze z legendarnych. Może tutaj wpadnie pierwszy mityczny, bo na tym koncie też mitycznego reliktu żadnego nie mam. I zobaczmy. I legendarny. Znowu Gilded Pinion. Jak już legendarny mi dali, to mogli ten drugi. No ale spoko. No spoko. Mamy cztery legendarne relikty nowe na koncie. Ale jeszcze spróbujmy, bo jeszcze mamy tutaj materiały. Ok, 13% szans. Epicki Gaze of Damnation i no dobra, jak już jesteśmy tutaj, mamy z Faction Wars troszkę, to zobaczmy może tutaj Code of Luminis i tutaj się coś kryje, Rage Mask, dobra. I mamy jeden epicki do zrobienia. Purge Shadow, co my tutaj mamy? Mamy 10% szans na ekstra turę, kiedy używamy A1. I przynajmniej jeden z naszych aktywnych skillów jest na cooldown. No jest całkiem spoko. To jest całkiem spoko. Szansa na ekstra turę zawsze jest dobra. No dobra, resztę trzymam i otworzę sobie kiedy indziej. No więc nie było niestety mitycznych reliktów. Trzy razy Wand of ta różdżka, której Wand of Damnation to się nazywa. W każdym razie ten bardzo fajny Relikt. Ani razu nie trafiłem tego, który mnie najbardziej interesował z legendarnych na event dungeonu. Pochwalcie się, jak u Was poszło otwieranie. Mam nadzieję, że wpadło Wam coś naprawdę fajnego. A ja się już na dzisiaj żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć.